Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji w Naczelnej Izbie Lekarskiej, na konferencji zwołanej w związku z konferencją ministra zdrowia. Na tej konferencji chcemy odpowiedzieć na zarzuty, które pojawiły się w wypowiedzi ministerstwa, jakoby samorząd lekarski nie prowadził postępowań dyscyplinarnych i nie radził sobie z sytuacją dotyczącą zarzutów, które ministerstwo stawia pod adresem lekarzy. Przede wszystkim chcemy przypomnieć, że samorząd lekarski działa w granicach obowiązującego prawa i tego prawa będziemy przestrzegać. Tytuł dzisiejszej konferencji to W trosce o przestrzeganie prawa. Z jednej strony o przestrzeganie prawa wśród lekarzy, dlatego wszczynamy postępowania dyscyplinarne w każdym czasie i wtedy, kiedy jest zawiadomienie i jeżeli doszło do deliktu zawodowego, kierujemy sprawy do sądu i kończą się one wyrokiem. Z drugiej strony w trosce o przestrzeganie prawa, o którym chcemy przypomnieć ministrowi Niedzielskiemu. W Polsce to niezależne sądy wydają wyroki, a nie pan minister Niedzielski swoimi pismami czy swoimi występami na prędce zwołanych konferencjach prasowych. Dziś chcemy pokazać fakty, jak działał samorząd lekarski, jednocześnie odnosząc się do wypowiedzi ministra zdrowia. Chcę powiedzieć, że do Naczelnej Izby Lekarskiej wpłynęło 10 zawiadomień. Pierwsze zawiadomienie z Ministerstwa Zdrowia wpłynęło w dniu 13 kwietnia, a więc trochę ponad 2 miesiące temu. Te zawiadomienia trafiły do Naczelnego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej, a potem były kierowane do okręgowych rzeczników odpowiedzialności zawodowej w izbach okręgowych. Ci rzecznicy, działający tak jak prokuratorzy w sądownictwie powszechnym, zaczęli prowadzić sprawy, które wiążą się z wezwaniem lekarza do złożenia wyjaśnień, z przesłuchaniem świadków, z prowadzeniem całego postępowania. Zadajemy dziś pytanie, jeżeli pan minister dziś na konferencji prasowej mówi, że lekarze, których dotyczyły te zawiadomienia, popełnili według niego przestępstwa i kieruje zawiadomienia do prokuratury, co robił przez ostatnie 2,5 miesiąca? Dlaczego zawiadomienie do Naczelnej Izby Lekarskiej nie wiązało się w ministerstwie z zawiadomieniem do organów ścigania? My od razu po wpływie tych zawiadomień do nas, jeżeli chodzi o odpowiedzialność dyscyplinarną, wszczynaliśmy postępowania i w okresie od 20 kwietnia do 29 czerwca Naczelny Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej skierował 8 zawiadomień w sprawie 30 lekarzy i lekarzy dentystów. Przypominamy panu ministrowi, że każda sprawa, o której się dowiadujemy, wymaga wnikliwego wyjaśnienia. Mamy wśród spraw, o których nam doniesiono, na przykład sprawę lekarza, który był podejrzany o wystawianie recept bez kontaktu z pacjentem. Tymczasem, jak nie tylko zeznał, ale jak powiadomił potem organy ścigania, dostęp do systemów informatycznych został mu ukradziony. Idąc tokiem pana ministra Niedzielskiego i omijając prowadzenie postępowania, powinniśmy takiemu lekarzowi zabrać prawo wykonywania zawodu. Tym samym Bez procesu i bez sądu narazić tego lekarza na straty. Czy tego rzeczywiście chce minister zdrowia? Jesteśmy dziś, i dlatego robimy tę konferencję, po prostu oburzeni tym, że pan minister w sposób arogancki, w sposób happeningowy próbuje ukryć brak swoich działań, brak wieloletnich działań, zrzucając odpowiedzialność na lekarzy i na samorząd lekarski. Tymczasem postępowania wszczęto w Warszawie, Lublinie, Łodzi, Poznaniu, Gdańsku, Koszalinie, Katowicach, Wrocławiu, Olsztynie i Toruniu. Te postępowania, o których dowiedzieliśmy się z ministerstwa przez ostatnie 2,5 miesiąca. Wszystkie te postępowania są objęte nadzorem Naczelnego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej. Co więcej, te 2,5 miesiąca wystarczyły, aby w niektórych sprawach rzecznik skierował już sprawy do sądu i sąd będzie rozpatrywał, czy ukarać danego lekarza. A zwróćmy uwagę, że ten czas 2,5 miesiąca to czas rzeczywiście bardzo krótki. Jeżeli pan minister chciałby, żebyśmy ominęli procedurę, żebyśmy skazywali lekarzy tylko na podstawie występów ministerstwa na konferencjach prasowych, to sprzeciwiamy się temu. Żyjemy w państwie prawa, kiedy każdy ma prawo do obrony i nawet silne podejrzenie popełnienia przewinienia zawodowego nie zwalnia samorządu z prowadzenia postępowania. O tym za chwilę powie pan dr Grzegorz Wrona, który przez dwie kadencje pełnił rolę Naczelnego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej. Chcielibyśmy państwu opowiedzieć o procedurze. My mamy świadomość, że opinia publiczna, media, pacjenci domagają się, żeby wyrok w danej sprawie zapadł po jednym dniu, po dwóch dniach od ujawnienia danej sprawy. Tymczasem, żeby proces był rzetelny, on wymaga kolejnych czynności i o tych czynnościach za chwilę powie pan doktor Grzegorz Wrona. Przypominamy również, że już od 2020 roku w odpowiedzi na interpelację nr 3996 Ministerstwo Zdrowia podjęło się wyłapywać patologiczne ilości e-recept i kierować zawiadomienia do samorządu lekarskiego. To było, proszę Państwa, ponad 3 lata temu. Od tamtej pory pierwsze zawiadomienie do Naczelnej Izby Lekarskiej wpłynęło z ministerstwa 13 kwietnia. 3 lata bezczynności, 3 lata, proszę Państwa, działania w obrębie prawa, które samo ministerstwo ujawniło i które wdrożyło, prawa, którego ministerstwo nie poprawiało, a teraz próbuje zrzucić odpowiedzialność na Naczelną Izbę Lekarską, która wykonuje swoje obowiązki zgodnie z ustawą. Kluczowe fragmenty odpowiedzi ministerstwa Państwo widzicie. Tu jest zdecydowanie. System informatyczny pozwala Ministerstwu Zdrowia na wykrycie przypadków, kiedy lekarz wystawia niepokojąco dużą liczbę podobnych recept i przekazanie stosownych informacji izbom lekarskim. Jak wskazano, to samorząd lekarski jest właściwy do rozstrzygania spraw z zakresu odpowiedzialności zawodowej. To jest pismo, proszę Państwa, sprzed 3 lat. Przez te 3 lata nie otrzymywaliśmy takich zawiadomień. Teraz, czy to poprzez kampanię wyborczą, czy poprzez doniesienia medialne, minister zdrowia próbuje ukryć swoją bezczynność, zrzucając winę na lekarzy. Mówimy temu stanowcze nie. Dodatkowo Uważamy dziś, że konferencja prasowa, której byliśmy świadkami, ma w naszej ocenie wydźwięk happeningowy, wydźwięk kampanii wyborczej, ale z pewnością nie jest to konferencja, która ma na celu troskę o systemową zmianę. O taką systemową zmianę my jako samorząd lekarski zabiegaliśmy zarówno pisząc do premiera Morawieckiego, jak i wielokrotnie zwracając się do Ministerstwa Zdrowia. O tym i o naszych propozycjach szerzej powie pan prezes Klaudiusz Komor. Natomiast kończąc moją wypowiedź, chcę powiedzieć tylko jedno. Nie ma zgody na naciski ministerstwa, na niezależnie prowadzone postępowania przez rzeczników odpowiedzialności zawodowej i sądy lekarskie. Nie ma zgody na ferowanie wyroków poprzez pisma i nie ma wreszcie zgody na happeningową działalność oskarżającą bez postępowania sądowego lekarzy, a nawet cały samorząd lekarski. Ministerstwo Zdrowia zamiast tego typu happeningami wyborczymi powinno zająć się stanowieniem prawa. Rozumiemy, że poprzednie działania Ministerstwa Zdrowia i porażki legislacyjne, one sprawiają, że ministerstwo może lękać się kolejnych wystąpień legislacyjnych, ale deklarujemy swoją pomoc, wsparcie i dialog w tym, żeby dobre zmiany dla pacjentów i dla systemu ochrony zdrowia one stały się faktem. Dziękuję i oddaję głos panu doktorowi Grzegorzowi Wronie, który o procedurze troszkę powie.
Szanowni Państwo, Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej niezwłocznie po wpływie informacji o możliwości popełnienia przewinienia zawodowego przez lekarza musi podjąć jedną z dwóch decyzji. Albo odmówić wszczęcia postępowania wyjaśniającego, albo to postępowanie wszcząć. W 8 sprawach, o których powiedział pan prezes, we wszystkich 8 sprawach, o których powiedział pan prezes, rzecznicy odpowiedzialności zawodowej niezwłocznie wydali postanowienie o wszczęciu postępowania. Innymi słowy, żadne z tych postępowań nie zostało zamiecione pod dywan, co należy bardzo mocno podkreślić. Ustawa natomiast daje rzecznikowi czas 3 miesięcy na podjęcie takiej czynności. Znowu, jak Państwo popatrzycie na kalendarium, we wszystkich tych sprawach decyzje zapadły znacznie wcześniej niż mówi o tym ustawa o izbach lekarskich. Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej na przeprowadzenie postępowania do momentu podjęcia kluczowej decyzji ma 6 miesięcy. 6 miesięcy, czyli pół roku od chwili, kiedy wpłynie informacja o możliwości popełnienia przewinienia zawodowego. Niejednokrotnie spotykaliśmy się z sytuacją, że taki czas musi zostać przedłużony, choćby po to, aby zachować uprawnienia stron tego postępowania, bo tu musimy sobie jasno powiedzieć, że stronami tego postępowania są pokrzywdzony i lekarz, którego dotyczy postępowanie. Ja sobie nie bardzo wyobrażam sytuację, Gdzie na zasadzie sądu kapturowego, bez przesłuchania lekarza, rzecznik odpowiedzialności zawodowej od razu startuje z wnioskiem o ukaranie. To jest właśnie ta kluczowa decyzja, o której powiedziałem. Czyli w ciągu 6 miesięcy rzecznik musi zgromadzić wszystkie dowody, które będą świadczyć tak przeciwko, jak i za prawidłowością postępowania lekarza, po to, aby te dowody wraz z ewentualnym wnioskiem o ukaranie położyć na stole sądu lekarskiego. To nie jest za długi czas, choćby mając na względzie fakt, iż świadek, którego rzecznik postanowił wezwać do siebie, może być wezwany z 14-dniowym wyprzedzeniem. Innymi słowy, całe te postępowanie, które rzecznik wszczyna od samego początku, jest objęte takim planem postępowania i pewnymi kolejnościami. Oczywiście kluczem staje się ten moment, kiedy rzecznik przedstawia lekarzowi zarzuty, no, czyli coś, co świadczy o tym, że lekarz popełnił przewinienie zawodowe. A doskonale Państwo wiecie, że sprawa, o której rozmawiamy, wcale taka prosta nie jest. To nie samorząd zawodowy był inicjatorem zmian tak w ustawie o zawodach lekarza i lekarza dentysty, umożliwiającej ordynowanie lekarzom bez osobistego badania, i w innych ustawach, nie będę tutaj rozszerzał tego zagadnienia. I w związku z tym rzeczywiście każdą z tych 8 spraw musi zostać wpisana w te przepisy, które zostały przyjęte przez polski parlament i które zostały ustanowione. Dopiero po złożeniu wniosku o ukaranie tym wnioskiem będzie się zajmował sąd lekarski. Sąd lekarski, proszę Państwa, nie ma jasno określonych terminów, kiedy musi to rozpoznać. Tak naprawdę tymi terminami jest termin pięcioletni, kiedy to następuje przedawnienie odpowiedzialności. Poza ten termin rzeczywiście sądy lekarskie występować nie mogą. Ja tylko odniosę się do tego, o czym powiedział pan prezes. Moi drodzy Państwo, w kwietniu otrzymaliśmy pierwsze informacje. W niektórych z tych spraw sprawy już są w sądach. Pokażcie mi Państwo taką prokuraturę w Polsce albo takie sądy, które w takim terminie, mówię o sądach powszechnych, nikomu niczego nie wrzucam, tylko bronię tej niezawisłości tych organów, które do każdej sprawy podchodzą niesłychanie poważnie, dlatego, bo za każdą sprawą stoi człowiek. Tu, u nas, u lekarzy stoi nie tylko człowiek. Stoi również potrzebujący określonego świadczenia pacjent. Nie możemy z góry zakładać, że to, o czym tutaj rozmawiamy, dotyczy wyłącznie chęci lekarza i niechęci pacjenta. Wręcz przeciwnie. Jeżeli takie wnioski do lekarzy wpłynęły, to znaczy, że była potrzeba ze strony pacjenta. Chcemy zapytać, panie prezesie, Czy rzeczywiście były takie potrzeby, a jeśli tak, to dlaczego tych potrzeb nie realizuje system ochrony zdrowia? Dlaczego ci pacjenci muszą stać w kolejkach? Innymi słowy, ta kwestia ma naprawdę cały szereg problemów, o których pewnie każdy z rzeczników prowadzących to postępowanie będzie mówił, będzie pisał, będzie wyjaśniał i będzie uzasadniał. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, zarzucanie samorządowi lekarskiemu, że nic nie zrobił w sprawie receptomatów, bo tak naprawdę o tym tutaj mówimy, jest co najmniej dziwnym zarzutem, bo to my jako pierwsi zgłosiliśmy ten problem. My wielokrotnie staraliśmy się wymóc na Ministerstwie Zdrowia jakieś zmiany prawne, które by ograniczyły ten proceder. Zgadzamy się z tym, że po pandemii teleporada stała się jednym z elementów leczenia. Natomiast niestety znalazły się firmy, które działają w ten sposób, żeby to nadużywać. Naszym zdaniem rozwiązanie wprowadzające ograniczenie ilości wystawianych recept przez lekarza nie rozwiązuje problemu. Należy to rozwiązać w taki sposób, aby prowadzenie takiego biznesu, nie mającego nic wspólnego z leczeniem tak naprawdę, stało się po prostu nieopłacalne. Bardzo krótko. Wystarczy pilnować, wprowadzić taki przepis i pilnować tego, żeby wszystkie podmioty działające w ochronie zdrowia posiadały również gabinet stacjonarny. Część z receptomatów działa w ogóle w przestrzeni wirtualnej, nie ma nawet swojej siedziby, gdzie by pacjent chcący się leczyć mógł zgłosić. A więc nie dla firm, które nie mają stacjonarnego gabinetu. I drugie bardzo proste rozwiązanie, stosowane już przez Ministerstwo Zdrowia. Wystarczyłoby ograniczyć w przypadku działania podmiotu leczniczego ilość porad w formie tele, na przykład do 30%. To znaczy, że każdy podmiot działający mógłby udzielać teleporad, ale on nie mógłby stanowić więcej niż na przykład 30, może 40, to jest do dyskusji, procent wszystkich udzielanych porad. I w tym momencie absolutnie prowadzenie jakichkolwiek receptomatów stałoby się nieopłacalne i one by zniknęły z rynku. Proszę Państwa, to co proponuje w tej chwili minister, ja dzisiaj wysłuchałem jego wypowiedzi z dużą uwagą, to jest ograniczenie w ciągu 10 godzin pracy lekarza do wystawienia około 300 recept. 80 pacjentów, 300 recept. No proszę Państwa, pierwsze pytanie, czy to jest w ogóle ograniczenie czasu pracy lekarza? No a co z dyżurami, na przykład 24-godzinny dyżur na nocnej i świątecznej pomocy, na przykład w Krynicy Morskiej albo w Zakopanem, gdzie przewija się w ciągu takiej doby nawet 200 pacjentów. Ale nawet jeżeli wziąć by pod uwagę, że lekarz w ciągu 10 godzin może wystawić tylko 300 recept, to policzmy sobie to, gdyby on chciał dalej pracować w receptomacie, wystawiać te recepty przez całą dobę, przez 365 dni w roku, to i tak daje ponad 260 tysięcy recept rocznie, zgodnie z przepisem, który nam dzisiaj pan minister przedstawił.
Być może nie znamy szczegółów, być może to miałoby to wyglądać zupełnie inaczej, ale to, czego dowiedzieliśmy się dzisiaj, tylko do tego się ograniczało. Dlatego apelujemy i bardzo deklarujemy swoją chęć udziału w tym, żeby systemowo ten problem rozwiązać i wprowadzić takie ograniczenia, o których tutaj przed chwilą powiedziałem. Dziękuję.
Jesteśmy gotowi na współpracę, jesteśmy gotowi do uczestnictwa w zmianach systemowych, ale protestujemy przeciwko obarczaniu lekarzy odpowiedzialnością za nieudolność w zarządzaniu systemem ochrony zdrowia i braki w legislacji. Bardzo dziękujemy.
Pytania?
No może pytania.
Nadolczak Arnold, Polsat News. Mam pytanie, czy w momencie, kiedy sprawa trafia do sądu lekarskiego, to czy wtedy lekarz ma zawieszone jakieś uprawnienia, czy cały czas może wystawiać recepty?
Panie redaktorze, w Polsce istnieje bardzo prosta zasada. Niewinnym się jest, dopóki nie zostanie prawomocnie dowiedziona wina. Innymi słowy, ten proces, ta procedura, nie proces, tylko procedura, jest procedurą żmudną. Chodzi o to, że cały system polskiego prawa w samym założeniu ma doprowadzić do tego, żeby nie skazać niewinnego. I tej zasadzie my też hołdujemy. Innymi słowy, na pańskie pytanie odpowiadam negatywnie. Tylko w szczególnych sytuacjach, wtedy kiedy działalność lekarza zagraża życiu innego pacjenta, jesteśmy w stanie zastosować przepis ustawy o izbach lekarskich i też w pewnej procedurze tymczasowo zawiesić lekarzowi prawo wykonywania zawodu. Ale gwarantuję panu, że może inaczej, ja nie znam takiej sytuacji, gdzie w sytuacji receptomatu takie powody mogłyby zapaść. Będę wobec powyższego zdziwiony, jeżeli któryś z sądów czy któryś z rzeczników z takim wnioskiem wystąpi. Czyli do czasu, dopóki nie zapadnie prawomocne orzeczenie, w dodatku orzeczenie czy to ograniczające albo zawieszające prawo wykonywania zawodu, taki lekarz może normalnie ordynować.
Jeżeli Ministerstwo Zdrowia ma co do tego wątpliwości, to ministerstwo odpowiada za kształt przepisów. My działamy w zgodzie z obowiązującym prawem i nawet pomimo nawoływań ministra i kolejnych konferencji my do prawa będziemy się stosować.
To jeszcze dopytam, bo podczas konferencji prasowej, dziękuję, minister zdrowia poinformował, że skierował do państwa pisma, które zawierały dane 29 lekarzy, którzy nagminnie łamią prawo, wystawiając recepty bez badania pacjentów. I te pisma, zdaniem ministra, nie spotkały się z żadną reakcją. Stąd pytanie brzmi nie o to, rozumiem, co rozpoczęliście, tylko czy w ogóle jest jakaś kontakt między ministerstwem a wami, że wy informujecie ministerstwo, że te sprawy są wszczynane. O co chodzi? Czy w tym momencie minister może kłamie?
Ja krótko bardzo powiedziałem o tym, że w tym postępowaniu są jasno ustawowo określone strony postępowania. Pokrzywdzony, którego definicja jest jasno określona. Z przykrością muszę powiedzieć, że minister nie jest stroną tego postępowania, nie jest pokrzywdzony. Lekarz, którego dotyczy postępowanie, jest stroną i od momentu, kiedy zostanie złożony wniosek o ukaranie, stroną postępowania przed sądem staje się rzecznik odpowiedzialności zawodowej. Innymi słowy, od etapu sądowego, czyli od momentu, kiedy taki wniosek o ukaranie wpłynie do sądu i rozpocznie się rozprawa, ona jest jawna i wtedy rzeczywiście pan minister będzie mógł uczestniczyć. Natomiast odpowiadając na pańskie pytanie wprost, mogę tylko domniemywać. Ja oczywiście nie mam dostępu do tych akt postępowań, które się toczą, bo te postępowania, te akta są jawne tylko dla stron postępowania, ale mogę domniemywać, że we wszystkich tych sytuacjach rzecznicy przekazali informację panu ministrowi o tym, że zajęli się sprawą i że wszczęli to postępowanie.
I te wypowiedzi ministerstwa świadczą o tym, że ministerstwo nie do końca zdaje sobie sprawę z uwarunkowań prawnych działania odpowiedzialności zawodowej. W związku z tym my pozostajemy otwarci na spotkanie z ministerstwem i nie tylko wyjaśnienie, ale poszerzenie wiedzy urzędników ministerstwa i samego pana ministra w zakresie tego, kto jest stroną, kto jest obwinionym, kto ma dostęp do akt sprawy. Rutynowo nie informujemy osób, które nie są stronami, bo mogłoby to doprowadzić do zarzutu, że my po prostu ujawniamy dane z postępowania.
Dzień dobry, Klara Klinger z Dziennika Gazety Prawnej. Ja chciałam tylko jedną uwagę powiedzieć, że myśmy pół roku temu dokładnie złożyli skargę. Nie wiem, kiedy ministerstwo, nie jest to dla nas istotne, ale my dokładnie teraz mija termin i jakby trudno jest też tutaj przyjąć Państwa odpowiedź o tym, że samorząd nie wiedział tak naprawdę i co się dzieje i jakie są sytuacje, a wydaje mi się, że również jedna ze skarg była w 2020 roku, kiedyś TOK FM opisywał sprawę dotyczącą 8 tysięcy recept wypisywanych przez lekarza dokładnie za taką formułą i zdaje się, że wtedy było złożone zawiadomienie również do samorządu lekarskiego i chciałam tylko powiedzieć jako uwagi, znaczy, bo tu w ogóle nie padło z Państwa strony i to bym chciała jakoś usłyszeć, że my nie rozmawiamy o konkretnych lekarzach, tylko o pewnym mechanizmie. I teraz jaka jest tak naprawdę skuteczność, bo tu chodzi o pacjentów, nie o lekarzy, nie o Ministerstwo Zdrowia, tylko tak naprawdę o pacjentów i chyba wszystkich nas interesuje po prostu, żeby państwo ze sobą współpracowali, żeby pacjenci byli chronieni, a nie kto ma rację.
To może ja odpowiem. Ja wyraźnie zaznaczyłem, że my nie pozostawaliśmy tutaj bierni, ponieważ z naszej strony, i to mamy udokumentowane i pismami do ministerstwa, i wystąpieniami medialnymi, że my od początku apelujemy, żeby pilnie zmienić prawo, bo troszeczkę ciężko jest nam działać, jeżeli tak naprawdę te firmy, te receptomaty działają w zgodzie z obowiązującym prawem.
I do pana premiera.
I to nawet na spotkaniu u nas w Naczelnej Izbie Lekarskiej, na którym był pan minister Miłkowski, to nawet padło, że niestety to prawo jest takie, że w tej chwili trudno tą działalność ukrócić, więc my od dawna apelujemy o to, żeby zmienić prawo systemowo, bo tak jak pani mówi, to nie chodzi o przypadek jednego, dwóch, trzech czy nawet 10 lekarzy. Tak jak minister dzisiaj powiedział, drastyczne kroki 10 lekarzy do sądu. Ile działa receptomatów, ile w nich pracuje lekarzy? To jest jakiś ułamek. Trzeba to zmienić systemowo po prostu.
A zwracamy uwagę na trudność tych postępowań, kiedy lekarz na przykład chce powołać na świadków wszystkie osoby, którym wypisał receptę. Też są stosowane różne w ramach prawa do obrony, różne warianty w takich postępowaniach, do czego lekarz oczywiście ma prawo.
Ma prawo.
W związku z tym my rzeczywiście również nie informujemy osób nie będących stronami o postępowaniach, ale to nie znaczy, że my te sprawy zamietliśmy pod dywan i że ich nie ma. I mogę powiedzieć, że wszędzie tam, gdzie doszło do deliktu zawodowego, to zakończy się nie tylko wnioskiem o ukaranie, ale też zastosowaniem jednej z wachlarzy kar, a sąd lekarski może orzec upomnienie, naganę, karę pieniężną, zakaz funkcji kierowniczych, zawieszenie w prawie wykonywania zawodu, albo nawet odebranie prawa wykonywania zawodu.
I odebranie.
To jest wachlarz kar, który w procesie sądowym sąd może zastrzec. Oczywiście Państwo powiecie, to pierwsza instancja, lekarz odwoła się. Tak, lekarz ma takie prawo i z tego prawa zwykle, zwykle korzysta i te sprawy trwają, ale tak jak powiedział doktor Wrona, akurat w sprawach receptomatów i zawiadomień z ministerstwa my naprawdę bardzo szybko wszczynamy, wiedząc, że w tej chwili to są sprawy absolutnie priorytetowe.
Oczywiście.
Mnie się wydaje, pani redaktor, odpowiadając wprost na pani pytanie, w każdym razie mówię o tej informacji sprzed pół roku. Jeśli ja dobrze kojarzę tę sytuację, to właśnie ta sytuacja, ta informacja z państwa strony jakby wywołała całą tą procedurę, nad którą w tej chwili siedzimy. Państwa informacja, jeśli mnie jest wiadome, nie niosła za sobą informacji takiej, na bazie której rzecznik mógłby wszcząć postępowanie. Ja przypomnę, Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej Izby Lekarskiej prowadzi postępowania wyłącznie w sprawie możliwości popełnienia przewinienia zawodowego przez lekarzy. Nie umiem, nie chcę jakby prowadzić jakby tej dyskusji. Myślę, że tę kwestię ewentualnie po konferencji spróbujemy.
Tak, ja rozumiem, że tutaj <laughs> pan prosił, żeby nie odpowiadać, ale chodzi o to, że za każdym razem tam jest kwestia tego, że po prostu pacjent nie był zbadany. I rozumiem, że to jest odpowiedzialność lekarza, niezależnie jakie prawo istnieje, to odpowiedzialnością lekarza jest to, żeby zadbać o pacjenta. I rozumiem, że my po prostu jako zrobiliśmy pewną prowokację dziennikarską, sprawdziliśmy po prostu, że była niezgodna z naszym doświadczeniem jako pacjenta, potem dokumentacja, po prostu nie był zbadany pacjent, więc było bardzo bezpośrednio wskazane, co zostało naruszane, jeżeli chodzi o kodeks etyki lekarskiej.
Odpowiedzialnością lekarza jest dołożenie należytej staranności przy wykonywaniu zawodu i to jest oczywiście materiał dla rzecznika do analizy pod kątem przewinienia dyscyplinarnego. Dziękujemy bardzo.